Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś będę naprawiał pralkę Samsung Eco Bubble osiem kilogramów. Wyskoczył błąd na wyświetlaczu trzy E, to jest błąd silnika lub sterownika pralki. I muszę najpierw to sprawdzić, co tam dolega tej pralce. Pralka już ma chyba z jakieś siedem lat może. Nie pamiętam dokładnie, kiedy ona była kupiona. Najpierw będę musiał wylać z pralki wodę. To znaczy wodę tylko z pompy, bo pralka odwirowała swoją wodę, co miała w środku, ale zawsze woda znajduje się oto w tym miejscu. We filtrze. Muszę wziąć jakiś sobie śrubokręt, żeby tą klapkę otworzyć. Pokażę Wam, gdzie się wodę spuszcza, bo muszę wodę spuścić, bo muszę pralkę przewrócić na, na bok, żeby dostać się do silnika i sprawdzić, co tam jej dolega. Dobra, ja zabieram się za robotę, muszę otworzyć tą klapkę, wodę spuścić. Jeszcze Wam pokażę, jak tam wygląda w środku po otwarciu tej klapki na dole. Ok, z tego miejsca musimy mm, wylać wodę. Podważamy sobie jakimś małym śrubokręcikiem, otwieramy klapkę i tu, jak widać, jest wężyk do spuszczania wody. I jak spuścimy tą wodę, trzeba odkręcić po prostu tylko tu tą, te pokrętło i sprawdzić, czy czasami nie jest zabrudzony filtr też, bo tam różne rzeczy się mogą znajdywać. Dobra, ja przystępuję dalej do roboty. Pokażę Wam, jak, jak wygląda ten filtr po otwarciu. Ja sobie poradziłem, spuszczając wodę foremką taką niską, bo nic innego nie mogłem znaleźć takiego niskiego, żeby wodę wylać. Zobaczcie, jaka tam mętna woda jest z tego po praniu. Po prostu trzeba wszystką wodę wylać, bo będziemy pralkę przekręcać na bok, żeby tam no czasami się woda nie cofa przez bęben czy, czy jakoś tak. Ok, wodę już mam wypuszczoną, teraz muszę odkręcić te pokrętło, jak mówiłem.
I zobaczyć, czy w jakim stanie jest ten filtr w tył. No tam jakieś paprochy są. Ale ja ten filtr dosyć często czyszczę. Przynajmniej raz w miesiącu, żeby uniknąć awarii pompy. Też można sprawdzić sobie, czy się pompa kręci. Tam do środka można zajrzeć, wziąć jakiś dłuższy śrubokręt i po prostu przekręcić tym wirnikiem, czy ona nie jest po prostu czasami zablokowana. Dobra, to mamy zrobione. Teraz przejdźmy do następnego etapu. Teraz muszę pralkę wyciągnąć z tyłu, z tej szafki i dostać się do, do silnika, sprawdzić, co tam jest nie tak z nią. Ok, ja już wyciągnąłem pralkę z wnęki. Przewróciłem ją na bok, bo muszę się dostać tu od spodu do silnika, zobaczyć, sprawdzić szczotki, czy, czy, czy czasami się nie starły, bo jak mówiłem, prędzej ta pralka ona się zaczęła zawieszać. Prała jedno pranie nawet ze trzy godziny. Dobra, tu musimy odkręcić teraz trzy wkręty u góry, trzy wkręty na dole. Po odkręceniu pokażę Wam, jak to w środku wygląda. Po odkręceniu tej dolnej pokrywy wygląda to, to tak. Tu mamy nasz motor, silnik cały. I tu mamy nasze szczotki. To musimy wykręcić i sprawdzić, czy one się czasami nie starły. I tak samo mamy od spodu tu widać, mamy jedną śrubkę wkręta jednego i drugiego wkręta z tej strony. Dobra, ja wezmę się za odkręcanie i pokażę Wam, jak, w jakim stanie są szczotki. Mam nadzieję, że to szczotki, ale to zobaczymy za chwileczkę. Jeszcze może dopowiem, przy odkręcaniu tych wkrętów tu najlepiej użyć śrubokręta z końcówką z magnesem, żeby czasami nam ten wkręt nie wpadł tu do środka, do, w te zwoje tam do tego silnika. Zobaczymy, jak to będzie, będzie szło. I trzeba też pralkę po prostu odłączyć z prądu, żeby nas tutaj nie, nic nie popieściło.
Ok, jedna śrubka jest. Teraz troszkę tutaj muszę ten kabel odhaczyć. O, dobra, żeby mieć dojście do drugiej śruby. Śruby, co ja mówię. Wkręta. I odkręcamy drugą. Ciężko nie jest odkręcić. Dobra, i trzeba uważając, żeby ta śrubka na mnie nie wpadła do silnika. <clears throat> Dobra, teraz mamy naszą szczotkę. O, ta wygląda ok. Dobra, teraz zobaczymy tą od dołu, w jakiej ono stanie jest. Dobra, ale teraz już Wam nie będę pokazywał, jak odkręcić, bo po prostu to jest ten sam, ten sam sposób, co, co u góry. Dobra, szczotki są już wyciągnięte i ta z dołu szczotka po prostu się wytarła. Jest o wiele krótsza, jak widać, od tej góry. I prawdopodobnie to był problem tego, że pralka się zawieszała, a w końcu wyskoczył błąd silnika. <clears throat> Po prostu to ta szczotka nam nie dociskała naszego wirnika w silniku. Dobra, ja szybko teraz sobie zamówię te części. Jutro powinny dojść do mnie i pokażę Wam, jak to będę dalej montował. I powinno być chyba dobrze, mam nadzieję. Dobra, szczotki już zamówiłem. Mamy kolejny dzień. Szczotki przyszły. Takie same pod model, zamówiłem pod model tej pralki. I po prostu trzeba tylko je z tych kabli, z tych pinów tu odpiąć, drugą wpiąć, na tej samej pozycji włożyć, tylko trzeba zobaczyć, jak tu jest wyszlifowane. To będzie, ta będzie na pewno od spodu, tak, a ta druga będzie z tej strony. Dobra, ja biorę się za przekładanie teraz tych szczotek. Zobaczymy, czy będzie pasować. To raczej będzie pasować, bo jest wszystko to samo, tylko różni się kolorem. Dobra, jedziemy dalej. I jeszcze może Wam dopowiem, że można te szczotki rozebrać, tą osłonę, tą czarną, tak jak i tą nową, żeby było można lep-, lepsze dojście jest do rozłączenia naszej szczotki, jest wygodniej.
Tak to wygląda po rozebraniu tego plastiku. To jest ten plastik bardzo łatwo się rozbiera, po prostu praktycznie sam się rozchodzi w rękach. Dobra, ja jeszcze drugą podmienię i sprawdzamy, czy pralka nie wywali znowu nam błędu. Dobra, coś nam tu nie pasuje. Muszę zastosować, muszę użyć, y, tego, tej starej osłony, bo ta nowa osłona, co jest, nie pasuje mi, nie pasują mi te dwa piny, które wchodzą y, do ramy silnika, żeby to było, żeby to było po prostu na wcisk. To właśnie mi nie pasuje. Jest, jest nie, jakby to powiedzieć, jest kawalącik przesunięte po prostu i on wyskakuje mi. W sumie jakbym dokrę-, przykręcił wkrętami z powrotem, to by, to by nie wyskakiwało, ale zrobię to, bo jest taka możliwość na tych starych osłonach, co rozebrałem. Rozebrałem z tego, no po prostu z tej starej szczotki. Pokażę to, jak to będzie wyglądało po złożeniu. Dobra, nasze szczotki mamy już włożone na starych obudowach, kable wszystkie podpięte. Teraz wystarczy przykryć tą blachę, przykręcić, podłączyć do prądu pralkę i wytestować, odpalić, włączyć ją, czy błąd się nie pokaże. Bo jak pralka była odpalona, po prostu cały czas pralka piszczała i był błąd. Mam nadzieję, że, że ten zabieg pomógł tej pralce, ale za tym się przekonamy za chwileczkę. Ok, pralka już jest złożona, przykręcona do wody, do prądu podłączona. Teraz wystarczy ją odpalić, włączyć, czy w ogóle zadziała i czy nie wyskoczy nam tu błąd na tym, na wyświetlaczu.
Are you enjoying that?
Jak widać, pralka zreanimowana. Teraz można na pralce prać. Jeszcze trzeba ją powyczyścić, podłogę wyczyścić i będzie git. Jak filmik Wam się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw jakiś fajny komentarz i do następnego razu. Na razie, trzymajcie się.